Patrz. No dobra, kurwa no!
Kur... Rozumiesz, o co chodzi w tym filmie, czy nie?
To nie robimy tak.
Czyli co, przegrałeś?
Nie.
To jakąś karę ci robimy na tym filmie i chuj mnie to...
Nie, jest jeszcze czas.
Nie. Wymyślamy ci karę.
Nie wiem, ciepła woda jest, sezon się zaczął, może byś sobie pobywał jakiejś kurwa żyburze.
Ale to mam ciebie w wannie w chacie, gdzie brązowa woda leci.
Tobie z dupy ci razem z kromą masz hemoroida, kurwa. Pierda, kurwa, śmieciowe żarcie ci ci dupa pęka, kurwa. Zamiast iść do lekarza, to kurwa żresz dalej jak świnia.
No, powiem ci, że cię troszeczkę tutaj...
Mocne słowa.
A to jaki jest werdykt?
No przegrał. Przegrał. Ewidentnie przegrał, no.
Teraz szukamy kary. Albo wymyślmy karę.
O, ale śmiech!
To jest jeb... nie do złamania. Co się kurwa na mnie patrzysz, dziwaku?
Czekaj.
Przepraszam, przepraszam.
Jeba...
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Śmieciu, kurwa. Kurwa. Kurwa.
Patrz na spodnie bandury.
Co się stało?
Ja sobie dusić, kurwa. Miał kole w ręce. Cało.
Gdzie jedziemy?
Do dupy, kurwa.